Tutaj Wiki Króliczek i dzisiaj będzie filmik z mamą i Lili. Lili, powiesz widzom hej.
Ej.
Będą to urodziny Marleny i Marleny tutaj na razie nie ma, bo Marlena jest na górze. Dobra widzowie, no to jak wam będzie się podobało, no to zostawicie łapeczki w górę i subskrypcję. Dobra, to zaczynamy. Dlaczego to masz gębę dawno? O, już 6:30? Co ja tak długo spałam? Prawda? Czy to tylko źle Barona ten pokazuje? Nie, nie, nie. Nie, bo na moim też tak pokazuje, no to chyba nic nie jest źle. No dobra, dzisiaj urodziny Marleny. Ja muszę jak zwykle wszystko ładnie zrobić, nie? No tak. Na razie tak, a potem się ubierzemy jakoś ładniej. No dobra, ja w lodówce mam przygotowany tort i teraz trzeba wybrać 1 i 2, no bo Marlena kończy 12 lat. Hops, tak wygląda jak 21, bo ja trzymam to na odwrót. Tak powinno być. To schowamy. To trzeba schować tutaj, tak jak zawsze. No i idziemy do lodówki po tort. Dobra widzowie, kiedy was nie było, to ja tutaj wyjęłam tort i inne te owocki, które przygotowałam sobie. To jest 2 i 1. Jest 12. Dobra, to teraz idziemy obudzić tatę. No ojca. Baron. Baron! Co? Urodziny Marleny. Dobra, już się przebieram. To nie, bo to jest na basen. To też nie jest jakieś takie odświetne. To jest za bardzo do pracy. To nie. To jest za bardzo jak ja. To jakieś niefajne. To jakieś dziwne. To też nie. No, to idealne. Są klapeczki, są. Sobie w klapeczkę.
Mogę tutaj wejść.
No dobra. Jest jakieś śniadanie? Nie ma. O Jezu. Ja idę zobaczyć, czy faktycznie nie ma, czy mnie kłamiesz po prostu. A to nie jest śniadanie? A widzisz tam to jest z napisem 12. No widzę, a co? To jest dla Marleny. A, no tak. Ile ona kończyła lat? Jezu, no chyba teraz sobie żartujesz. Jest na torcie napisane. 12, aha. To ona już taka stara jest? Za chwilę nas przerośnie. Wysoka to ona nie jest za bardzo, więc... Ja na razie idziemy obudzić. Ja idę na razie obudzić Liwię i Mary. Dobra, tutaj cicho, żeby jej nie obudzić. Okej, już jesteśmy w innym pokoju. Liwia! Liwia!
Co mama? No, urodziny Marlenki, przygotuj się na nie. Co, mam ubrać taką samą sukienkę, jak ona będzie miała, czyli tą tu? No tak bym wolała. Pomogłabyś mi? No pomogę ci. No i super, pięknie. To na łóżko, bo to piżama. No dobra, to się na razie pobaw, albo może zabrać... Możesz zabrać siostrze tablet do rysowania. No i fajnie. Nawet nie ruszaj mojego tableta. A! Ale ładnie. No a ty się sama obudziłaś, widzę. No a co? Nie, takimi słowami. Którą sukienkę mam ubrać tą? No bym chciała, żebyś tą ubrała. No to się ubiorę. To na łóżko. I odzabrać jej. Gniotek Livi. Mogę tego gniotka za to, że ty masz mój tablet? No weź se. A dziewczyny, na dół za chwilę idziemy. Bo ja budzę Marlenę. No dobra, za chwilę. Dobra, za chwilę. Za chwilę idziemy na dół, czy teraz? Teraz, dziewczyny, teraz. No dobra, to już wyłączam. Gwiazdeczka. Hops. Dobra, to ja jadę na dół, ale wy możecie być jeszcze chwilę na górze. Dobra, pa. Hi, hi, hi. Marlena, Marlena! Jezu, dziewczyny, co mnie budzicie? Bo dzisiaj twoje urodziny. No i że dzisiaj moje urodziny? O, fajnie nawet, że mnie obudziłyście. Gdzie są moje prezenty? Nie wiem, mama pewnie gdzieś pochowała, jak co roku. Mogłam się tego właściwie spodziewać. Ej, dziewczyny, ale co to jest za laptop? Nie wiem, też się zdziwiłyśmy go, jak go zobaczyłyśmy, nie Mary? No. Czy ja? Nie. Czy ja dostałam laptop, który kosztował prawie 5000 na stronie? Czy ja naprawdę dostałam laptop, który kosztował prawie 5000? Ej, dziewczyny! Tak, dostałaś laptop, który kosztował prawie 5000. Jezu, mamo, dzięki! Jednak do czegoś się przydajesz. A teraz jakie są jeszcze prezenty? Co ty myślisz, że jak ja wydałam prawie 4000, no to prawie 5000, no to są jakieś jeszcze prezenty? Tak to ci tylko zrobiłam twój ulubiony tort. No i to jest najlepszy prezent. Zaloguj tam swoje hasło, co tam chcesz i się ubierz. Wyłazić z pokoju. No dobra, już idziemy. No dobra, Marlena wpisałam. O, i sukienkę, którą miałam przygotowaną.
No, hops. Dobra, weźmiemy jeszcze dla Liwii i dla Mary.
Skąd masz te dwa kwiaty?
Idziemy. Nie. Coś się zacięło. Przez chwilę coś się zacięło. Macie. O, a ja mam już kwiaty, ale... Git będą dwa kwiaty. <laughs> Bo ja ubiorę twojego kwiatka. <laughs> No dobra, to idziemy na dół. Du, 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 du. Czemu mój laptop do mnie sam przyleciał? Bo go zaczarowałam z Liwką. No, pisałyśmy na niego klątwę Marlenkowy. Dziwne, ale okej. Wszystkiego najlepszego, solenizantko. Dzięki, tata. Ile wydałeś na ten komputer? Mama. Mama? No nie, ja tam chyba z 2000 dołożyłam. Jezu, dziękuję. No dobra, to zobaczymy, co mi... <gasps> Owocki. Bardzo późno stałyście, wiecie? Jest 12, czyli za godzinę przychodzą goście. No to sobie trochę pooglądajcie tą godzinkę i za chwilę przyjdą pewnie goście. Ziup, ziup. Ja się przebiorę. Co by tu ubrać? No dobra, to co by tutaj... Nie, to na ćwiczenia. No dość ładne, ale pewnie Marlena nie. To ładne, ale jeszcze sprawdzimy kilka rzeczy. Nie chcę mi się sprawdzać dalej, to ubiorę. Dobrze, dzieci, za 10 minut przychodzą goście, więc mogłybyście iść na dół, dlatego, bo goście będą na dole. Ja przyniosę cały tor z tatą na dół i tak dalej, okej. I Marlena, zostaw na chwilę tego laptopa. Właśnie go chciałam odłożyć. No dobra. Hops. Ty weź tor, bo on jest cięższy. A czemu ja? Czemu? Hops. No dobra. To idziemy. Dobra, dzieciaki, idźcie tam się już możecie bawić i tak dalej. Ja idę na huśtawkę. Ja też. Okej, to ja idę gdzie indziej. Pyszna lemoniada mamy. O, jak ładnie przygotowali, ale fajnie. Ja idę do mojej bazy. W sensie do naszej bazy, mojej i dziewczyn.
No hops. Nie wzięłam klucza, kurczę. Ale chyba jest otwarte właśnie. Weźmiemy więcej poduszek. Właśnie chciałam to zrobić.
Jedziemy.
Ale czemu w tył?
<laughs>
Dobra, tutaj jeszcze jedno weźmiemy, damy. No hops. I jak ładnie. Odsuńcie się, tata idzie z tortem. Powoli. Teraz ten tort ładnie postaw. Na sam środek. Marlena. No co, chciałam się wykąpać? Nie mogłam. O, już chyba widać tam kogoś. Cześć, cześć. Cześć, cześć.
Cześć. Wszystkiego najlepszego.
Dzięki, ciocia, a masz dla mnie jakiś... Przepraszam, że o to pytam, ale prezent?
Chyba mam, ale gdzieś tutaj schowałam na urodziny.
Schowany? Przeszukałam całą plażę i jeszcze tam poszłam. Ty...
To chyba za dużo?
Ale w ogóle... Czemu? Skąd ta łóżka się tutaj wzięła?
Nie wiem. To był mój pomysł. To był mój prezent.
Prawda, ciocia, ile na tą łódkę wydałaś?
Tam ileś.
Czyli ile?
Ta łódka była bardzo niedroga. Ona była bardzo 20 zł. 200 zł.
Ciotka, ty mówić nie umiesz. O, cześć, cześć, cześć! Babcia i dziadek idą.
Hej.
Hej, hej, solenizantko, mamy dla ciebie prezent, dawaj buziaka.
Hej, hej, hej.
Mamy dla... 100 lat, 100 lat, kochana, żebyś nam żyła jak najdłużej. Proszę, prezencik ode mnie i od dziadziusia, twoja wymarzona torebka. No otwórz, zobacz, jaką chciałaś.
Ale ładno, ja taką chciałam.
Exclusive Collection specjalnie dla ciebie, z dziadziusiem jechaliśmy do Paryża, żeby ją stamtąd przywieźć.
O Jezu, dziękuję.
Ty nawet sobie nie wyobrażasz, ile to czasu nam zajęło.
Takie twoje marzenie spełnić. Mam nadzieję, że ci ta torebeczka będzie długo służyła, kochana. I czasem babuni pożyczysz czasem.
Wezmę ją na wakacje do Cypru.
Cześć, babcia.
Ach, wyjedziecie na Cypr, kochani, bo
Tak.
Cześć, baba.
my z dziadkiem lecimy do Zanzibaru.
Do Zanzibaru?
Halo, witam się.
Tak, dziadziuś mi zrobił niespodziankę.
Halo.
Co, Lilusia, też jedziesz do Zanzibar z nami?
Nie.
Nie? Bo dziadziuś nam zrobił niespodziankę i mówi:
Ale mogę.
Ja chcę jechać.
babcia, zabieram cię na Zanzibar. A ja mówię: chłopie, a tam co będę za tymi, za lwami goniła, czy jak?
Babcia! Babcia i też chcę.
Dziadek mówi, że mnie na safari zabierze, będziemy samochodem jechali i oglądali dzikie zwierzęta, mówię wam.
Babcia i też chce. Babcia, ja też chcę jechać do Zandolandu.
Do Zandolandu, ja do Zanzibaru jadę, dziecko.
No chciałam z wami.
To nie wiem, to musimy się zastanowić, bo na razie to my z dziadziusiem se jedziemy.
Ej, oni jadą do jakiegoś Zanzibaru. Nie, landu. Ja tam już nie wiem, co oni tam robią. Dawaj tą torebkę, musimy ją przeskanować. A czemu nie możemy jej przeskanować? No właśnie czemu? Bo nie ma dżemu. Dzięki.
No więc mówię wam, kochani, jak nie wrócimy, to znaczy, że nas lwy pożarły.
No dobra.
Ja wtedy spiszę testament, że w razie W, żebyście się podzielili moim wielkim majątkiem i dziadziusia. Co ty za głupoty gadasz, babka, weź się ogarnij, no. Oj, dobra, dobra, dziadek, no. Ja bym się chętnie wykąpał, kochani. I te ciacho jemy? Jemy, jemy?
Jemy.
A, kurczaki, zapomniałem, że ubrania mam na sobie.
Dziadek, masz już całe spodnie mokre.
Ja się rozbiorę do galotów i będę pływał w tym pięknym wodziszczu.
Nie wiem, czy chcę to widzieć.
Dobra, dobra, zaczynajmy imprezkę.
Dobra.
A, do wody wpadłam.
Babcia, spoko, ty masz tylko dół sukienki mokry.
No dzięks.
100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam.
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 Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam.
Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam.
Niech żyje nam.
Niech żyje nam. A kto?
A kto? Marlena!
Marlena! Uhu, 100 lat! Brawo, Marlenka! Brawo! Niech ci się spełnią życzonka!
Dobra, to teraz jemy, nie?
Ale ja czekałem na te pyszne hot dogi, hamburgery, czy co to jest? Dawaj mi ptysie eklerki. Ja to wszystko wrąbię.
Gdzieś się...
Dziadek taki głodny przyjechał dzisiaj. Babcia mi obiadu nie dała i mówi, najesz się na urodzinach.
Dziadek to tacy... Ale jest 13.
U nas zawsze obiad jest o 14.
To ja dla cioci, a druga jest dla mnie.
Mhm, to ja dziadziuś zostanie na obiad. Dziadziuś zostanie na obiad. Macie jakiś obiadek, czy tylko ciasteczko?
Na razie nie mamy.
Dobra.
Planowaliśmy jechać do restauracji, bo
Dobrze, Marta, ugotuję ci, Macieju, nie przejmuj się, pójdziemy do restauracji w razie W.
my idziemy do restauracji tej takiej tam luksusowej sushi.
A, no to świetnie.
No bo Marlena nas tam zaprosiła chyba sama.
Uuu, Marlenka, ty taka jesteś bogata?
No.
Świetnie, po babci masz taki dryg do interesów.
Mogę tutaj usiąść.
No to zjemy, jaki pyszny ten torcik, ale piękny upiekłaś.
No dobra, to jemy.
Cudo, czy zamawialiście u pani Zosi?
Dzięki. Nie, sama się upiekłam.
Uuu, no to pięknie, śliczny ten torcik, brawo, córeczko.
Tylko krem mi pani Zosia dała. Dla każdego po jeden kawałek.
O, dobrze, dziadek się nie naje, biedny. O, ja jestem na diecie, już nie przesadzę, jeden kawałek mi starczy. To a na diecie, co tam oszukujesz ty, tak zawsze wszystkich oszukujesz, że ty na diecie, patrz jaki bebun masz wielki. Weź się, Marta, uspokój.
Nienormalna ty jesteś.
Co powiedziałeś? Ale piękna imprezka, superaśnie, babcia się tak cieszy, że do was przyszła, ten dom wasz jest taki piękny.
A ty jadłaś to? Ty jadłaś?
Jadłam, jadłam, a może chcę...
Ja nie jadłam. Ja nie jadłam.
Ty jadłaś przecież. Ła, Lili!
Ja nie jadłam.
Jezu, co ty robisz? Uderzyłaś mnie.
Upsi ty, upsi ty, upsiaro ty.
Ej, nie tak babcia.
No i co tam? To chyba już my z dziadziusiem pojedziemy, nie?
Kto chce?
O Jezu, dziadziuś zje. Dziadziuś! Gdzie mnie do wody wrzuciłaś, Wiktoria? No! Dziadek, idziemy się pakować do Zanzibaru.
Moje życzenie, ty.
Ja nie wiem, co ja tam muszę wziąć, chyba jakieś surowe mięcho dla tych tygrysów i tych lwów.
Ale oni jadą do Zanzibaru. Oni jadą do Zanzibaru.
A wy gdzie jedziecie? Co tam, co Zanzibaru?
Na Cypr jedziemy.
Ja, jak mi się uda, dzieci, to ja do walizki spakuję małego lwa i wam przywiozę. Będziecie mieli lwa w chacie, mówię wam, nie muchy.
My już mamy takiego, co zęby się zgniata.
Co?
No jakby takiego tego, że jakby się
Babcia wam mówi, jakąś małpę przywiozę albo coś, tam podobno dużo jest.
przynieść jednorożca.
Nie ma jednorożców.
Są!
Zebrę mogę złapakować do walizki.
Jednorożca!
Dobra, to ja dosztukuję zebrze tego roga i będzie, że to jednorożec. Może być?
Konika.
Pomaluję go na fioletowo, różowo, niebiesko, zielono.
Nie, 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 nie. Poczekaj, my chcemy.
Dziewczyny, nie mam czasu, bo my z dziadem już lecimy.
My chcemy lewka.
Dobra, dziad, jedziemy.
Lewka. Dobra.
Kochani, kończymy imprezkę urodzinową Marlenki,
Ja się... Marlenki.
Łopa Ganga Style.
12 lat to poważny wiek. Lilka śpiewa Łopa Gangnam Style.
Łopa Ganga Style.
Słuchajcie, gdybyście ją widzieli, to byście zobaczyli, że Lili kupiła sobie świecącego pająka już na Halloween chciałam powiedzieć.
<laughs> Babcia, zgapiłaś po nas, my mówimy Hollywood.
Więc chciałam wam powiedzieć, słuchajcie, zapraszam was do sieciówki. Polecamy z Actiona świetne halloweenowe dodatki, bo już jest ich pełno.
Ja polecam dużo z Sinsaya.
A i Sinsaya dodatki?
No tak, nie na Halloween, do szkoły.
Na Halloween? A to Wiki może wam zrobić osobny taki krótki filmik, to pokażę wam, co kupiła fajnego w Sinsayu, żebyście zobaczyli, jakie fajne dodatki.
A właśnie teraz jestem w jedną ubrana.
Tak, w piżamkę ze Stitchami.
Teacher.
Jak ktoś lubi, to słuchajcie, jest piżama ze Stitchem. No dobra, kochani, subskrybujcie, bo już prawie dobijamy do 6000 subskrybentów, więc będzie nam bardzo miło, jak będziecie subskrybować, oglądać, lajkować i wiecie, komentować, nie? Komentujcie, komentujcie i buziaczki i całuski i słuchajcie, trzymajcie się i wykorzystujcie ten ostatni dzień wakacji, tydzień wakacji, bo potem do szkoły.
Tak. No mi już się bardzo nie chce do szkoły.
Ja już mam 5 lat i za 2 lata ja idę do
Pa, pa, pa.
Pa!
szkoły.